Hej, z tej strony Emily Embercake, y, czyli Eklerka i jest ze mną...
Lucjana Eaglele, czyli Lukrecja.
Tak, y, teraz logujemy się do, y, na Star Stable, w skrócie S S O.
No.
Tak, y, i zapraszamy, y, tak, ciekawostka, że zapraszamy na nasze musicali. Lukrecja się nazywa Małpa Diana Nowak.
Nie, teraz inaczej. Małpa Lukrecja się nazywam teraz. Tak zmieniłam.
Aha, to ja Małpa Martyna Nytko jeden. Tak, moje imię i nazwisko. Nie komentujcie. O, i druga ciekawostka. <laughs> Dobra. E, tak. E,
Dzisiaj będziemy po prostu szukać gwiazdek. Znaczy, no nie szukać, ale pokazywać wam.
tak. No tak. Dwie takie są trudne do znalezienia, ale czternaście jest na południowym kopycie. I piszcie w komentarzach, jak macie Skype'a, to możemy z wami nagrać odcinek, jak gadamy z wami ogółem.
No.
Nazwiemy ten odcinek na przykład y, odcinek,
E, poka- pokazujemy gwiazdki. I na przykład
ale nie ten z e, widzami, to na przykład na, y, ten, no coś takiego, albo jak będziemy robić live'a, to możemy z, mm, ten live S S, S S O live y, z widzami, coś takiego.
S S O z widzami. Dobra, więc widzimy się, jak już się zalogujemy.
E, wróciliśmy po przerwie.
Ok. I ja wam teraz pokażę parę gwiazdek.
No tak, teraz Lukrecja będzie sterowała.
No. Więc tak, no to to każdy chyba wie. Tutaj jest pierwsza gwiazdka. Ale może początkujący nie wiedzą, także wiesz.
No tak. No.
Więc tutaj w, tam w krzaciorach jest gwiazdka. Yy, Okej. A, kolejną pokażę.
Jak?
I ona będzie w, da-, w kopalni Damaszek.
Właśnie. E, jak nie macie południowego kopyta, to się nie smućcie i tak możecie sobie potem, jak odblokujecie.
No już jest chyba na siódmym levelu, tak. Już na siódmym można odblokować.
No. Tak, jak ten, ale u, oczywiście u człowieka.
No. <laughs>
I jak yy, nie będzie tu.
Dobra, tutaj jest druga gwiazdka.
No tak, ale ja jej już złapałam, no to a ten, jak nie będziecie mieli południowego kopyta, to potem jak odblokujecie, to możecie to od nowa, ten, o ile to wstawimy.
Wstawimy.
No.
No tak.
Nie wiem.
No tak. W Murland za godzinę trzydzieści.
O, Morland.
Nagramy chyba mistrzostwa. A nie.
Live, to będzie taki live'ik.
A nie, bo to już będzie dwudziesta trzydzieści.
Aha.
A nie, ja już chyba wtedy nie będę mogła być e, koło ciebie. No ogólnie jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to jestem koło niej.
<laughs> Tak.
I sorry, że nie, nie gram, nie gramy tak razem, że na dwóch kontach po prostu Martynie się coś drugi laptop zepsuł i wiecie.
No.
Ale co tam, nie smućmy się.
W sumie mogliśmy wcześniej nagrać odcinek, ale byliśmy na pikniku. I dopiero dzisiaj...
No, to był mój najszczęśliwszy dzień w życiu.
No a mój najgorszy. No tak, ona się spotkała z chłopakiem, kurde.
<laughs> No nie musisz mówić publicznie, wiesz.
<laughs> No a akurat też byliśmy połowę ten zadowoleni, połowę smutni, no bo wściekli.
No.
No bo...
Boże, no główna nagroda to był notebook.
Tak, i jakiś gów... przepraszam za słowo, jakiś gówniany chłopak dostał
I on jeszcze pobił brata mojej koleżanki.
z klasy.
No naprawdę, jak takie dziecko mogło dostać coś takiego.
I, i on prawie do, i on prawie ten, opuścił tego notebooka. W ogóle się z niego nie cieszył.
No, jeżeli ktoś nie wie, co to jest notebook, to to jest taki tablet połączony z laptopem.
Aha, to mam.
Okej, więc tutaj jest kolejna y, gwiazdka w tych krzakach, tu.
Tak?
Dobra, no.
Jakiś grób tam był.
Czekajcie, zrobię na chwilę pauzę.
Dobra, jesteśmy i akurat to nie musicie zgadywać, gdzie to jest, bo to jest koło Jaspera, tam gdzie jechaliśmy. Następna gwiazdka będzie na plaży Moorland.
A przecież pokazałam im tamto.
No wiem, ale jakby nie wiedzieli, wiesz.
Zjedziemy?
No.
Zjechaliśmy.
Jej.
A fajne skróty, ci powiem.
No. I
I w tej wodzie jest kolejna gwiazdka.
akurat tu możecie mieć z nią problem.
Nie. Jakieś miałam, ale wiesz, ja wtedy zaczęłam grać w S S O, no to wiesz.
No. No wtedy wiem. Mam dopiero szesnaście gwiazdek, a, Dian a Lukrecja to ma...
Ja mam chyba z trzydzieści.
No właśnie. Więc pozdro.
Chociaż zdobyłabym więcej, tylko mi się po prostu ich nie chce, bo ja wiem, gdzie są, ale nie chce mi się ich zdobywać.
U, o, u, gume, u, guberna, u gubernatora jest jedna. Taki...
Zapomniałam wam jeszcze, koło Kowala jest jedna gwiazdka.
No tak.
Tylko tam się trochę trudno wjeżdża, ale spróbujemy.
No, z naszym grubym koniem to na pewno da się.
Po czemu ty masz ten medal nadal na sobie?
Nie wiem. Tak się pochwalić.
Dobra.
Ej, co ty...
Ogólnie zostawcie łapkę w górę, no nie.
Nie łapkę w dół, tylko łapkę w górę.
Tak, więc ogólnie tu się tak wjeżdża.
Bekę sobie tylko robimy, ale dobra.
Jaką znowu bekę? My to na poważnie nagrywamy.
Znaczy, wy możecie to uznać, że my robimy bekę z siebie, ale dobra.
No więc tak, ja tam niestety nie wjadę za bardzo.
Wiedziesz, wiedziesz.
Ale wy możecie wjechać.
Daj. Daj.
Dobra, czekaj, ja już wiem jak.
Ja wiem.
No ja też wiem.
Też miałem taki pomysł.
Okej. Więc tutaj jest kolejna gwiazdka.
Serio?
No. Masz ją?
Nie.
Masz ją. Masz ją.
Ej, jak ją... Aha, dobra, nie.
Tak, masz ją.
Bo to było da bardzo, bardzo dawno.
No.
Ale w sumie teraz też, po, jak znajdziemy te gwiazdki, to też pojeździmy do zamku, pozwiedzamy i ogółem. Bo to nie będzie taki...
I w następnym odcinku chyba pokażemy kilka bugów. No nie.
Czyli chyba za, e, po tym odcinku.
No właśnie, taki drugi z rzędu nagramy.
No.
Jeszcze miniaturkę. Ja zrobię miniaturkę, bo ja jestem mistrzem od robienia miniaturek.
Ha. Dobra, idę się napić. Więc y, eklerka odchodzi.
Ojć. Tak, to Eklerka ma Z W. Ej, ja też się chcę napić ogólnie.
Już jestem.
Dobra, to jak się napijesz, to ty będziesz kierować i jedź do łódki, bo jedziemy teraz do południowego kopyta.
Mm, no.
I tam wam pokażemy resztę gwiazdek, bo ja ogólnie wiem więcej gdzie jest gwiazdek, ale po prostu mi się nie chce pokazywać. Bardziej teraz was pewnie ciekawią gwiazdki na południowym kopycie, bo wiecie, dodano je dopiero.
czternaście podobno.
No, czternaście, tak.
Ale, ale nie, bo w południowym kopycie powinno być y, te y, trzynaście, no bo jedna jest u guberna, gubernatora.
Aha!
Więc
To mi się pić chciało.
no tak.
No ta dziewczyna miała tego kucyka.
Ech.
Ogólnie Eklerka ma trzy konie. Znaczy w sumie dwa konie i jednego kucyka.
Tak.
Więc ma kucyka chyba Jorvik. Tak, Jorvik masz?
Tak, y, jak, jak chcecie zobaczyć... Ej, poczekaj, poczekaj.
Starego, no.
Y, ten, jak będziecie chcieli wiedzieć, jakiego mam kucyka, to jest taki sam jak ten, tylko że kucyk.
No. I się nazywa Wolfwind.
No.
To jest stary, to jest stary fryz sportowy i się nazywa Ice Walker.
Tak. Akurat wie, jak będziecie chcieli wie, y, po co ja pojechałam? Koło.
Fryz ten jest w Forcie Pinta, jest za sześćset dziewięćdziesiąt.
Tak, po, pokażę wam. Kurde, pojechałam naokoło i niepotrzebnie.
Aj, trudno.
Nie. Jestem debilem, bo pojechałam naokoło.
Jak będę w domu, no nie.
To może jeszcze zrobimy razem, tak przez Skype'a.
No. No.
O, tu jest.
Przynajmniej będę ja wtedy. No, on jest mega ładny, no nie.
Lukrecja też go ma.
Tak.
My się zawsze śmiejemy z tego konia.
No.
Wygląda jak osioł.
Ale serio.
Jeszcze z tymi korkami.
<laughs> Ej, ja, ale naprawdę niektóre korki u niektórych koni ładnie wyglądają.
O, taki.
Przepiękny. Jak nie wierzy, nie wierzyliście nam, jaka jest cena, to proszę.
No i jeszcze masz y, tego.
I to jest od, y, można go kupić od poziomu ósmego.
No i jeszcze masz startowca i się nazywa Everlove.
No tak. Z którym byłam najdłużej, bo już tam miałam chyba czternasty level?
To jednego ci zabrakło. Co ty robisz?
Nie wiem.
Dobra, idź do łódki.
Akurat nie będę robiła zadania z promem, bo trzeba czekać na prom.
No, ja bym w sumie wolała teraz mieć łódkę, bo ja mam prom, nie?
No więc może sobie zostawimy na osiemnasty level.
<laughs>
<laughs> Spokojnie. No dobra, nie będę taka. Może kiedyś zrobię to.
No.
Jak chcecie wiedzieć, to nie wiemy od... Tak. Mhm. Yy, od którego... Yy, jak się... Yy, yy, od którego levelu się kończy fabuła.
No.
No bo podobno jest...
Ale wiesz, że już jest dwudziesty pierwszy level? Już można mieć? Podobno.
No bo tak, bo widziałam u jednej youtuberki, że miała dziewiętnasty level i ogółem miała wszy- jeszcze zadanie ogółem. A podobno się kończy fabuła od osiemnastego, co mi Lukrecja mówiła.
Tak, ale na przykład jak jest aktualizacja, to dodają wtedy zadania. I wtedy też można wbić level.
No, no w sumie.
Więc wiesz.
No, już jesteśmy. To tak, pokażę wam pierwszą gwiazdkę.
I fajnie. Tam na tej skale takiej, co jest obok tego farmy. Nie farmy, <laughs> tylko wioski.
Nie! Dobra, to ty, bo ja nie pamiętam.
Okej, to daj.
Ja, ja pokażę, wiem gdzie.
Y, no, to to chyba najłatwiej zapamiętać.
No wiem, tam są dwie gwiazdki koło latarni, ale jedną tak trudno jest zdobyć, próbujemy ją dzisiaj, próbuję ją dzisiaj zdobyć.
Na odcinku.
No.
To będzie chyba drugi odcinek.
Żeby, żeby nie było, że tak nagry, nagrywamy.
Ogólnie y, Eklerka ma fajnie, bo nie ma lagów, nie?
No.
Dobra, czekaj.
I ogółem sama jestem na chacie.
Tak.
Tu jest pierwsza gwiazdka.
Tak, tutaj będzie taka u was pierwsza gwiazdka. Tutaj jest pierwsza.
No tak, możecie i tak ją zauważyć i tak. W sumie łatwo ją zdobyć, bo jak będziecie...
Zbagowałam się.
Bo jak będziecie jechali do tu, tu, tu właśnie farma południowego kopyta, to wtedy za-, zauważycie pewnie, że tam jest gwiazdka, ale wiecie.
Ale my gadamy dużo, nie?
No, my to takie gaduły i plotkarki.
<laughs> No, wygadała się. Jaka?
<laughs> No ja zawsze muszę się wygadać.
Dobra, więc dwie. Jedna jest w latarni, a druga jest...
Ja, po, ja pokażę, jak nie będziecie wiedzieli.
Dobra. A druga jest koło latarni i my jej nie możemy zdobyć, bo jest strasznie trudno.
Pokażę wam.
Ale może ją na odcinku zdobędziemy.
No może.
Tylko masz takie zadanie.
No wiem. Może go zro- może to zrobię. Na odcinku. Dobra. Ja tu już się raz zbagowałam, wolę już zejść.
No.
I właśnie mi... Pisz, piszcie w komentarzu, czy wam się to, ten y, dancing podoba.
<laughs>
Bo mi, bo mi wcale się nie podoba.
Mi się podoba, a najfajniejsze, no to jest właśnie fajne.
No. Breakdance. O, tu powinna być jedna.
Tutaj jest jedna i stąd już widać tamtą drugą.
No.
No widać przez chwilę.
No. I tu jest druga. Kurna.
Co ty robisz?
<laughs> Nie wiem.
Nie tu, nie, tam.
Jezu!
Pod tym kranem jakimś.
O tu. O tu jest. Ja ją próbuję. Patrz. I jak ją zdobędę, to co jestem? Prze. Jestem.
Co ty robisz, kobietko?
Prawie było!
Ale dobra, nie radzę ci, bo stracisz życie.
Poczekaj, muszę być tak pod nią. No nie?
No.
Tak muszę się ustawić.
No już jesteś. No właśnie nie.
Jestem?
No.
No mniej więcej.
Dobra, nie zdobędziemy jej.
Dobra.
Ona jest po prostu za trudna. Ale my ją, wy ją możecie zdobyć.
No.
Weź przyspiesz.
Ja. My tu staramy się być na odcinku, no mniej więcej takie spokojne,
No.
bo dzisiaj robiliśmy imprę.
I dalej już... O, pokażę wam kolejną.
Poczekaj.
I teraz wam pokażę ostatnią, bo już nie pamiętam dalej.
A ogłosiliśmy, aha, ogłosiliśmy muzykę.
Tak, tak opuścić.
Dobra.
Daj.
Poczekaj, poczekaj.
Wiesz, gdzie jest kolejna?
Nie.
No to daj.
Ej, poczekaj.
Jakie masz zadanie, jak głupie to nie.
No. O, dwa.
O nie, to jest okropne.
Pro, e, prondo... Po, nie, nie, nie.
Zaginiona dziewczyna, to jest okropne.
O. Ja nie chcę tego robić.
Daj. Ja znajdę.
Więc tak.
No cóż. Też nie, nie polecamy robić promu, bo nieraz widziałam u y, Lukrecji, y, jak musiała długo czekać.
No. No, ale strasznie. To już nawet na autobus chyba mniej czeka.
Tak, ale i tak są bugi jeszcze, bo oni tego nie naprawili. Więc pozdro.
No więc jeszcze lepiej. A tak to na promie jest okropnie. Co ja robię?
Mamy zrąbaną po prostu klawiaturę.
No właśnie.
Nie pytajcie, nie py-, nie pytajcie się w komentarzu.
Abecadło to jest jakieś. I takie będą komentarze. Jaką masz klawiaturę?
Jaką masz klawiaturę?
Dobra, powiemy. Mamy po prostu jakieś tęczowe abecadło dla małych dzieci, które się uczą dopiero pisać na klawiaturze. Pozdrawiamy.
Mam ją z przedszkola.
Więc tutaj jest kolejna gwiazdka.
Aha, to tu.
A dalej już nie pamiętam, więc to chyba tyle w tym odcinku. Co nie?
Nie.
Ale nagramy zaraz drugi. Bo to już będzie za krótkie, a, ja, a może być ten.
E, ja mam zły, mama, mamusia dzwoni.
Dobra, to zywy na chwilę.
To więc e, tyle w tym odcinku. W następnym odcinku będziemy robić wyścigi, zadania i te inne.
Nie, bugi będziemy pokazywać.
No ale też wyścigi, zadania.
No.
No to to będzie taki dłuższy ten. Więc pożegnaj się, Lukrecja.
Pa, pa.
Pa.